Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
I rozpoczynamy nasz dzisiejszy temat dla reportera i szybciutko rozpoczynamy od pierwszego telefonu. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja chciałem poinformować, że dzięki waszej interwencji kiosk na Pawiej, to był taki zdewastowany, został zabezpieczony. Szyby tam co powybijane, zostały po dyktą pozaklejane, drzwi zamknięte. Także bardzo wam dziękuję, jesteście wspaniali. A jeszcze żeby ta sprawa się udała, co na ulicy Pawiej ten budynek opalony, żeby to skończyli, bo to już wstyd jest, nie?
Mhm. Dobrze, mamy to w takim razie też na uwadze cały czas. Iwona Mierzwiak zresztą z Lubina jest z nami.
Z Lubina.
No i fajnie by było, jakby jeszcze ten przy Pawiej kiosk, który został właśnie tutaj przez naszego słuchacza wspomniany, jakby jeszcze został, nie wiem, zrewitalizowany albo działo się w nim coś, żeby on po prostu teraz jeszcze nie straszył tą dyktą w oknach.
Tak jest, jestem.
No właśnie.
Mhm.
Dobrze, to w takim razie ja proponuję kwiaty i motyle, bo się tym zajął ktoś, jakaś służba, nawet czy to prywatny właściciel, także kwiaty i motyle w tym momencie.
Tak jest.
Bardzo dziękujemy za ten telefon i drodzy słuchacze, jeżeli faktycznie już jakieś sprawy zostały załatwione, to pamiętajcie, żeby do nas zadzwonić pod numer 726 114 114 i nas o tym poinformować. Wtedy też jesteśmy na bieżąco, bo czasami się zdarza, że nie o wszystkich sprawach załatwionych wiemy. W radiowym studiu od samego rana jest Aneta Szymańska, ale z nami jest też Iwona Mierzwiak, która jest w Lubinie. Iwona zajmuje się różnymi tematami. Iwona, czy my coś wiemy już o tych drzewach?
Na razie jeszcze nie wiemy nic o tych drzewach.
Na razie jeszcze nic nie wiemy. Ja bym cię bardzo prosił, żebyś dała troszkę głośniej sobie mikrofon, bo ja ci tutaj już nie dam rady w cudzysłowie wyciągnąć, tak podciągnąć jeszcze wyżej.
A teraz?
O, teraz jest zdecydowanie lepiej, bardzo ci dziękuję. A jakiś jeszcze temat masz tam na tapecie w tym momencie?
Nie, w tej chwili nic nie mam. Właśnie chciałam tylko powiedzieć, że będę tylko połowę programu, ponieważ wybieram się w teren na newsy.
No to dobrze, no to w takim razie, jeżeli, drodzy słuchacze, i tak będziecie mieli telefony do właśnie Iwony, która czeka na wasze telefony z Lubina, to jak najbardziej przyjmujemy telefony z Lubina. Przyjmujemy telefony też z Polkowic, przypominamy.
Z całego Zagłębia Miedziowego oczywiście możecie dzwonić i zgłaszać nam te sprawy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka.
Tak jest.
726 114 114.
A ja przypomnę, że firma Era Rybka Andrzej i Ewa Przewozy Osobowe oferuje dla obywateli Ukrainy darmowe przejazdy na trasie Głogów-Sława na miesiąc marzec z możliwością przedłużenia. Czyli na razie w marcu obywatele Ukrainy mają darmowe przejazdy na trasie Głogów-Sława od firmy Era. My czekając na telefony, przypomnijmy, że większość tematów, które są poruszane w naszym temacie dla reportera, to pojawiają się na portalu Zagłębia Miedziowego miedziowe.pl i tutaj też możecie między innymi o nich przeczytać. Wczoraj pięknie się działo przy Głogowskim Ratuszu, wykonania wzruszyły do łez, solidarni z Ukrainą, a teraz odbieramy telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Jak zaczęliśmy od kwiatków motyli, to może drugi taki temat. Ja też parę dni temu dzwoniłem z Kurowic pięknych naszych i chciałbym podziękować firmie, która usunęła ten znak, znaczy zrobiła go na nowo, podświetliła, to na lewo, objazd wysepki, jak się skręca w lewo do Kurowic.
Mhm. Dobrze.
Dziękuję ślicznie, miłego dnia.
Wzajemnie udanego dnia i kwiaty, i motyle kolejne dziś.
Miłego dnia.
Bardzo dziękujemy oczywiście za te telefony, że nas informujecie o tym, co się już wydarzyło. A teraz z nami kolejny słuchacz na linii. Dzień dobry, witamy.
No, dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwoniłam do Państwa jakiś czas temu w
Mhm.
sprawie drogi tam Bądzów Golowice i nie słuchałam Państwa radia, bo akurat mnie nie było.
Mhm.
I nie wiem, czy coś tam Państwo dowiadywali się, czy nie.
Na chwilę obecną no, nie mamy żadnych informacji dotyczących tej drogi, ale temat przypomnimy w takim razie, bo to był temat, który na pewno był zgłoszony i zresztą przez panią u nas w temacie dla reportera, ale także przez Leszka Wspaniałego, który na pewno tam Chciał się dowiedzieć więcej, więc czekamy na odpowiedź. Jak tylko się dowiemy czegoś więcej, to na pewno poinformujemy panią za pośrednictwem naszej anteny. Też zapewne pojawi się temat Tak jest.
W naszym portalu miedziowe.pl.
Także jakby pani...
No to fajnie, dziękuję bardzo. <laughs> Do widzenia.
Do widzenia, pozdrawiamy. No czasem są takie sprawy, drodzy słuchacze, na które trzeba troszkę dłużej poczekać. No nie ukrywajmy tego, że nie wiem, no dziury to faktycznie może i da radę od ręki załatwić, ale no na przykład już jakbyście chcieli, nie wiem, jakieś pasy czy coś, no to już troszkę trzeba czekać.
No to już trzeba też troszeczkę uruchomić procedurę i poczekać.
My czekamy na wasze telefony natomiast 726 114 114 do 9:45 jesteśmy dla was. Jeszcze sporo czasu wam zostało. Jak słyszeliście, Iwona Mierzwiak jeszcze przez chwilę czeka na wasze telefony z Lubina. Zresztą gdyby się pojawił później telefon z Lubina, to również go odbierzemy i również będziemy go zapisywać i przekażemy go dalej. Czekamy na telefony z Polkowic, Głogowa, tak jak powiedziała Aneta wcześniej, z całego Zagłębia Miedziowego. Także proszę dzwonić i się nie krępować, tylko nas informować, co tam się ciekawego dzieje w regionie, gdzie służby na przykład jeszcze nie zawitały, a mogłyby <laughs> już zawitać.
Temat dla reportera do 9:45.
Odbierzmy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Kłaniam się, dzień dobry. Proszę pana, dzwonię z Lubina.
Mhm.
Dzwonię do was drugi raz i mam nadzieję, jak macie taką siłę rażenia, to może i to załatwicie. Otóż mamy szpital MCZ-u, który jest ponoć najlepszy w Polsce. Ja, albo jeśli nie najlepszy, to jeden z najlepszych.
Mhm.
Ale ja w sprawie windy. Wie pan, jest duży szpital, jedna winda, a druga jest nieczynna. Czyli tak, jedna winda jest dla chorych, którzy pielęgniarkę zwożą na oddziały inne, niżej, wyżej i tak dalej.
Mhm.
A dla pacjentów, którzy mają operację na przykład na 8. piętrze, są schody. Wie pan? I teraz tak, jeśli jest winda dostępna, ta, którą zwożą chorych na wózkach, wchodzi pan do windy, wciska pan zero, w pewnym momencie na 4.
Mhm.
piętrze na przykład zatrzymuje się winda, bo w tym czasie na 8. piętrze podjechały siostry z wózkiem, z łóżkiem, przepraszam, z chorym, przekręcają kluczyk, zatrzymują windę, ta winda wraca z powrotem na 8.
Mhm.
piętro, pacjenci, którzy są w środku w tej windzie, wychodzą na korytarz, bo jednak mimo wszystko chorzy na tych łóżkach mają pierwszeństwo, a my dalej czekamy. I teraz tak, bo jest takie pytanie. Te windy są, ta jedna winda, która jest przeznaczona dla chorych, którzy zjeżdżają windą normalnie, jest nieczynna już nie wiadomo jak długo, bo ja rozmawiałem z pielęgniarkami, więc mówiły, że one już to zgłaszają, ale to tak jak grochem o ścianę.
Mhm.
Może wy coś dacie radę zrobić z tym?
Dobrze, tutaj Iwona zapisuje sobie ten temat.
Dobrze, zadzwonimy.
Zadzwonimy i się dowiemy w takim razie.
Zapisałam już, tak.
Bardzo dziękujemy za ten telefon.
Fajno. Bo to jest sprawa tej windy, to już nie jest, ona już wielokrotnie się tak tam psuła, więc ktoś to musi zrobić dokładnie.
Tak?
I pacjenci z ósmego piętra nie będą chodzili na to z jednym okiem na przykład, bo tam jest okulistyka. Z jednym okiem z ósmego piętra nie można wysiłku robić i tak dalej, trzeba schodzić na parter pieszo.
Mhm. Dobrze, to mamy to zanotowane. W takim razie postaramy się dowiedzieć, tak jak tutaj Iwona powiedziała, zadzwonimy i się dowiemy, co z tą windą jest nie tak i dlaczego ona no nie działa już dłuższy czas, jak słyszeliśmy od naszego słuchacza.
No muszę wam powiedzieć, że ja ostatnio też biegałam tam po schodach na siódme piętro i musiałam się wrócić, bo nie dostałam się.
Aha.
Bo na szóstym piętrze jest oddział covidowy, a na siódmym piętrze było zamknięte i no niestety musiałam schodzić z powrotem na parter, a winda rzeczywiście nie działała. Mhm.
Czyli są problemy.
No to może warto zapytać.
A teraz odbierzmy w takim razie telefon. Dzień dobry, witamy.
Witam, dzień dobry.
Słuchamy.
Chciałem poinformować, że na Paulinowie w parku kilkadziesiąt drzew wycięli przy hospicjum.
Mhm.
I no, może kogoś zainteresować tym tematem, bo Niemcy posadzili przed wojną drzewa, a oni tną grube, ładne, zdrowe drzewa.
No zapewne pod budowę hospicjum, znając życie.
Ale to znaczy hospicjum się buduje, ale to jest w parku.
Mhm. Ach, w parku wycięto te zdrowe drzewa, tak pan mówi.
Tak, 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 przy hospicjum to jest.
Dobrze, dobrze. A, bo ja zrozumiałem, że na te tak, na hospicjum. To źle zrozumiałem, przepraszam. Czyli w parku przy hospicjum wycięto zdrowe drzewa.
No to kilkadziesiąt drzew, ponad 20 na pewno.
O, ponad 20, dobrze. Zapytamy w takim razie, co jest przyczyną tych wycięć, że aż tak grubo wycięli. No 20 drzew zdrowych wyciąć, no to tak musi być jakieś pewnie specjalne zezwolenie, ale dowiemy się, zapytamy. Ja temat zapisałem, także mamy na pewno to zgłoszenie tutaj zanotowane i jak tylko będziemy po temacie dla reportera, to wyślemy to zapytanie. Bardzo dziękujemy za ten telefon i czekamy na kolejne telefony.
726 114 114.
Na zegarze jest 9:28, jeszcze sporo czasu do 9:45, więc dzwońcie, drodzy słuchacze, bo... O!
Jest telefon.
Dzień dobry, witamy. Halo?
Halo?
Słuchamy?
Dzień dobry.
Słuchamy, proszę mówić.
Ja mam taką sprawę. Przy ulicy Saturna są przejścia, gdzie są te hopki tak zwane wybudowane z kostki brukowej. Te jedno przejście jest bardzo ładnie oświetlone, natomiast drugie przejście na wysokości tej apteki, co jest przy ulicy Saturna, jest tam tak ciemno, że wie pan, no jest bardzo niebezpiecznie. Prosiłbym, żeby w jakiś sposób wpłynąć, gdzieś zainterweniować, żeby też odpowiednio oświetlili to przejście przy ulicy Saturna w rejonie tej apteki, która jest.
Przejście przy aptece. Dobrze, zapisałem sobie ulica Saturna, przejście. A tam w ogóle są już lampy, czy nie ma dalej żadnej lampy?
Nie, to są tam, wie pan, te wysokie, tylko w ogóle w Głogowie te oświetlenie to jest tak ciemne, jak w żadnym mieście. Są te jasne takie żarówki też energooszczędne.
Mhm.
Swego czasu były przy Gomułki koło szpitala, jak nowe lampy zakładali, zainstalowali. Bardzo ładnie widać, rzadziej mogło być. Natomiast te ciemne żarówki, co są, no to jest takie, wie pan, no jak świeczka ogaru świecą, no to jest no, dramat po prostu. W ogóle w całym mieście w Głogowie ta sytuacja jest. I tak samo w całym mieście w Głogowie, przy każdym przejściu przez ulicę brak odpowiedniego oświetlenia. No teraz idzie wiosna, ale jak jest jesień i zima, opady, no to tam nic praktycznie nie widać, nie?
To znaczy, to, że przy każdym przejściu, tak jak pan mówi, no to się do końca z panem nie zgodzę, że przy każdym przejściu jest złe oświetlenie, bo przy sporej ilości, no właśnie przy sporej ilości to już to oświetlenie jakoś nawet dobrze działa, także...
Ale w większości. Załóżmy przy ulicy Budowlanych proszę zobaczyć, nie ma, nie?
Mhm. Dobrze, to ja sobie to zapisuję. Ulica Saturna, ulica Budowlanych od razu zostanie dopisana.
Żeby pamięć.
Fajno, to dziękuję, miłego dnia życzę.
I wzajemnie.
Miłego dnia.
Będziemy się dowiadywać, bo wiemy też, że te lampy mają być na bieżąco tutaj instalowane i rewitalizowane i przerabiane na te nowoczesne, takie dość mocne lampy LEDowe, które są przy okazji energooszczędne.
Mhm.
A teraz odbierzmy kolejny telefon.
Kolejny telefon jest.
Witamy.
Dzień dobry.
Mhm, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam temat troszeczkę sezonowy. Chodzi mianowicie o palenie w piecach.
Tak.
Na osiedlu sportowym to jest tragedia. Nie można wieczorami okna otworzyć, żeby przewietrzyć mieszkanie, nie można wyjść na podwórko. Zresztą podejrzewam, że to nie jest tylko temat osiedla sportowego, ale ogólnie Głogowa, żeby ktoś w końcu gdzieś zrobił jakąś kontrolę, bo sytuacja jest nieciekawa.
Dobra. To będziemy...
Zgłaszane są tematy do urzędu, no ale niestety nic w tym państwie nie jest zrobione.
Dobra, mamy zapisane.
Super, dziękuję, miłego dnia życzę.
Wzajemnie pozdrawiamy, do usłyszenia i czekamy na kolejne.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Telefony 726 114 114, numer do wykorzystania jeszcze przez chwilę do 9:45.
Dzień dobry.
Ja bym bardzo pana prosił, żeby pan ściszył radioodbiornik, bo mamy jakiś echo, pogłos, pewnie jest pan gdzieś na jakimś większym...
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy.
Chciałem podziękować dziewczynom tam park policyjny naprzeciwko sądu, że tam bardzo dobrze posprzątali te liście.
Park? Który park jeszcze raz?
Naprzeciwko sądu.
W Głogowie?
Tak.
Mhm. Został posprzątany. No to dobrze, no to bardzo się cieszymy w takim razie i
Kwiaty i motyle.
I poproszę kwiaty i motyle.
jak najbardziej kwiaty i motyle się nadają na taką okazję.
Dziękujemy również i za ten telefon. No i my czekamy na kolejne wasze zgłoszenia. 13 minut jeszcze do godziny 9:45, więc jeszcze przez chwilę możecie dzwonić. Dzisiejszy czwartkowy temat dla reportera. Wszystko zapisujemy.
Czekamy, tak. Czekamy na telefony z całego Zagłębia Miedziowego.
A teraz zrobimy krótką przerwę reklamową. Wracamy do dzisiejszego tematu dla reportera. Czekamy na wasze telefony. A zanim się doczekamy telefonów, to tutaj mam taką informację, że temat ulicy Saturna i tego przejścia jest zgłoszony. Już jakieś 2 tygodnie temu zgłaszaliśmy tą sprawę, najwyżej się przypomnimy. Sprawa jest w ogóle zgłoszona do Tauronu bezpośrednio. No i jeszcze tutaj mam informację dotyczącą osiedla sportowego, że wpalą w piecach pewnie byle czym. Aktualnie kontrole są prowadzone tych kopciuchów, więc spokojnie, proszę jeszcze się uzbroić w cierpliwość. A teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry panu.
Jakby pan mógł ściszyć radioodbiornik, to bardzo bym prosił, bo mamy pogłos.
Mam zwalniający na ulicy Armii Krajowej.
Ale jakby pan naprawdę mógł ściszyć radioodbiornik, bo my się tak nie dogadamy. Ulica Armii Krajowej i...
Chwileczkę.
Chwileczkę poczekamy w takim razie.
Tylko prosimy ściszać te odbiorniki, tak.
O, teraz
Już lepiej.
Teraz powinno być dobrze?
będzie chyba już dobrze. Teraz jest super, teraz jest idealnie.
No więc na ulicy Armii Krajowej, proszę pana, bardziej beznadziejnego tworu niż ten próg zwalniający to nie widziałem chyba nigdzie na świecie, bo co sprytniejsi, tak nazwę to w cudzysłowie, kierowcy jadą tam środkiem, okrakiem czy jakoś tak i to wcale niczemu nie służy.
Mhm.
Można po prostu się zdziwić, bo jak człowiek by zaufał, że próg zwalniający jest i się włącza do ruchu, przeważnie auta stoją tam skos tyłem, po prostu można się spotkać z naprawdę nieprzyjemną sytuacją.
Mhm.
To jest jeden z tematów, a drugi to ja bym poprosił, żeby coś się zadziało w sprawie tej analogowej miarki poziomu wody na Odrze, która była na Marinie po tych schodkach. Teraz tam ludzie odwiedzają, spacerują. Zawsze to było fajnie tam zerknąć, żeby ta miarka tam była.
A nie ma jej po prostu.
Nie ma, nie wiadomo z jakiego powodu została kiedyś tam zdemontowana, prawdopodobnie przy okazji budowy tych barierek, a później zostało to wszystko na kłódkę zamknięte. To oczywiście nie przeszkadza, żeby tam nie podejrzeć, zobaczyć sobie, czy tam jest 3 metry, czy 4 metry.
Mhm.
Fajnie to było zawsze po prostu zwyczajnie to wiedzieć.
Jasne.
To tyle, dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Dobrze, to mamy to zapisane. Pozdrawiamy serdecznie. No i witamy Leszka.
Dzień dobry.
Przyjechał chłopak, więc będzie mógł teraz wasze tematy już bezpośrednio notować.
Tematy wcześniej, których mogłeś nie słyszeć, wycinka drzew w parku przy Paulinowie, na Paulinowie przy hospicjum.
A co tam jest nie tak z tymi drzewami?
No ponad podobno 20 zdrowych drzew wycięto.
A skąd słuchacze wiedzą, że to są zdrowe drzewa?
Nie wiem, więc warto zapytać, wiesz, no trzeba zawsze tak wiesz, dwie wersje sprawdzać, zresztą zawsze to robimy.
Właśnie. Mhm. Jasne.
Teraz odbierzmy telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Wysłałem do Was na Messengera zdjęcia z parku przy Budowlanych, przy tym oczku z kaczuszkami. Tam przy tym mostku, który przechodzi nad strumykiem, ktoś sobie zrobił skład śmieci. I są po prostu wyrzucone, tam leżą worki ze śmieciami, jakieś krzesło, jakiś gruz. Nie wiem, może by tam jakieś służby przy okazji
I to jest
No ja cię, faktycznie.
sprzątania zobaczyły to.
strasznie.
No to jest jakaś masakra to, co pan tutaj nam wysłał.
Dobrze, mamy te zdjęcia. Bardzo panu dziękujemy oczywiście za te zdjęcia. Będziemy się...
No, bo tam było, mówię, byłem na spacerze, patrzę, aż mnie zamurowało. No w tym miejscu, no, żeby było widoczne, żeby ktoś to wyniósł.
No,
Nie? Ja przypuszczam, że to chyba znowu z ogródków, bo oni takie pomysły tam mają.
powiem panu, że no jestem w szoku, patrząc na zdjęcia.
No, dlatego najlepiej zrobić zdjęcia, posłać, żebyście mieli dowód na to, że coś jest, nie?
Mhm, od razu wgląd, jasne. Bardzo dziękujemy za to zgłoszenie.
Ale dziękujemy ślicznie, ale
Fajnie, dziękuję, pozdrawiam, miłego dnia.
również Bartek zwrócił uwagę, że jakby ktoś posegregował na jednej kupce gruz, tutaj krzesło, w niebieskim pewnie jest makulatura, w zielonym szkło i czarne to nie wiem co to jest, ale to jest...
Tak. Ziemia.
To przechodzi ludzkie pojęcie, co, drodzy mieszkańcy, wyprawiacie na terenach zielonych. Czy tak naprawdę jak już mieliście siłę przenieść to skądś w to miejsce, to nie lepiej zapakować na samochód i po prostu wywieźć na PSZOK, nie płacąc za to kompletnie nic?
Samochód by się ubrudziło.
To jest po prostu nie, brak słów. Wracając do ulicy Saturna, bo wracając z materiału, słyszałem, że słuchacz dopytywał o niedoświetlone przejście dla pieszych, to wyniesione na wysokości apteki, to już jakieś 2 tygodnie temu zostało zgłoszone i przekazane do Tauronu, bo to jest akurat oświetlenie tauronowskie.
Mhm.
Natomiast co do kontroli kopciuchów, to cały czas są prowadzone.
A teraz odbierzmy telefon. Dzień dobry, witamy. Halo?
Dzień dobry.
Słuchamy.
Chciałem się dowiedzieć, bo w zeszłym roku ja zgłaszałem i wiem, że tutaj ktoś jeszcze zgłaszał, chodzi o Piastów, o Wawelską dokładnie, o plac, który jest tutaj, można powiedzieć, tą ulicą Wawelską otoczony. Jest to plac zabaw, jest to siłownia i jest to duży skwer, gdzie tutaj no, dzieci się bawią, nieraz tam grają w piłkę.
Tak.
Chodzi o to, że w tym miejscu nie ma ani jednej latarni i zbliża się wiosna, a co za tym idzie lato i tutaj ten teren jest dość ładnie taki zalesiony, zakrzewiony.
Mm. Byłem... Mm.
I tutaj, no brzydko mówiąc, jest po prostu co weekend, praktycznie codziennie jest impreza. Nie wiem, kto imprezuje.
Policja tutaj nie dojeżdża, są problemy z patrolami, bardzo rzadko jest w ogóle jakiś patrol na Piastowie, a my boimy się, że znowu będziemy wysłuchiwali do drugiej, do trzeciej, do czwartej w nocy jakichś tutaj rozterek, jakichś dziwnych porad tych panów, jakichś ich kłótni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Kiedyś to żeście sprawdzali i niby część tego terenu należy do miasta, część do jakiejś tam ratusza, nie wiem, ja się nie znam na tym.
Tak. Spółdzielni.
W każdym razie ostatnio była tutaj taka akcja, że tutaj śmietniki ktoś wyrywał, no te śmietniki już są stawione, ale są często ławki demolowane i każdy tutaj mówi, że jest to tylko i wyłącznie wina po prostu braku oświetlenia. Wieczorem, porą jesienną, na przykład moja żona czy inne tutaj sąsiadki z mojego bloku, ja mieszkam akurat na Wawelskiej tutaj z przodu, żadna z tych pań z tyłu za blokiem nie chodzi, bo jest tam po prostu ciemno. Jest tak ciemno, że po prostu no, jest strach tam samemu chodzić, a wieczorem, wieczorne takie letnie wieczorki, to ta ciemność po prostu sprzyja właśnie takim biesiadom, takim innym rzeczom.
I imprezowaniu.
Nie? I czy można tutaj by coś w tym temacie podziałać, żeby wreszcie ktoś się określił, czyj to jest teren i żeby założyć jakieś lampy tutaj, no coś w tym rodzaju, żeby coś w tym stylu, żeby tutaj podziałać, czy dałoby radę.
Tak, wie pan co, byłem to faktycznie parę miesięcy temu, robiłem zdjęcia, przekazywałem sprawę, muszę sobie wrócić do mojego tematu, jaką uzyskałem odpowiedź, natomiast no, nic nie stoi na przeszkodzie, żebym po prostu się przypomniał, żeby tam ewentualnie z 3, 4, 5 latarni postawić, bo byłem, widziałem, robiłem zdjęcia i faktycznie brak oświetlenia i to zdecydowane.
Tak jest. Także dziękujemy za to zgłoszenie ponownie, bo czasami trzeba się przypomnieć, bo faktycznie niektóre rzeczy mogły gdzieś tam no, ugrzęznąć w nawale pracy, bo faktycznie tych tematów dość sporo. Zresztą już teraz odbieramy kolejny telefon od kolejnego słuchacza. Dzień dobry, witamy. Halo?
Słuchamy.
A gdzieś tam pan się porusza albo pani?
Halo?
O, dzień dobry, słuchamy.
Tak, teraz może.
Proszę pana, na ulicy, dzień dobry przede wszystkim, na ulicy Magazynowej, naprzeciwko Toma, jak jest skup złomu, tam jest studzienka telekomunikacyjna.
Dzień dobry. Mhm. Tak.
Najechał jakiś samochód, bo tam jeżdżą ciężarowe cały czas samochody. I ona jest po prostu zarwana, tam stawiane są jakieś gałęzie, to jest zagrożenie i dla pieszych, i dla... Też tam mały ruch jest już pieszy, ale... Nie wiem, do kogo należy ta studzienka telekomunikacyjna, ale ona jest od jakieś półtora tygodnia już zarwana.
Dobrze, mamy.
Mhm.
Dobrze, no to mamy w takim razie zanotowane. Magazynowa.
Zgłosimy to, tak.
Bardzo dziękujemy. Drodzy słuchacze, ja was bardzo proszę i przypominam, ściszajcie radio. <laughs> Bardzo proszę. W międzyczasie jeszcze, póki telefonów nie ma, to ci szybko przypomnę. Ulica Armii Krajowej, próg zwalniający.
Gdzie?
Nie no, jest, są tam i co można zrobić, żeby nie jeździli środkiem kierowcy niektórzy?
No.
No co można zrobić?
Postawić takie słupki specjalne, które widziałem już gdzieś w niektórych miastach.
Innego progu zwalniającego tam się nie zamontuje, musi być wyspowy, bowiem tam jeżdżą autobusy, to jest raz.
Tak. Odbieramy telefon. Tak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja chciałam zgłosić po prostu jak się jedzie z Głogowa do Grodźca tą drogą taką polną, szutrową, tam po prostu sobie ludzie zrobili śmietnisko, wysypisko, czego tam już nie ma. Może by się ktoś zajął, nie wiem, czy to jest droga gminna, zająłby się może wójt, czy ktoś inny, bo po prostu jest to dość droga uczęszczana, a tam wstyd nawet przejechać.
No to tutaj koło Lisiarni?
Słucham?
To ta droga szutrowa koło Lisiarni z Grodźca do Głogowa?
Nie, nie, ta wyżej, tam wyżej po prostu.
Wyżej droga szutrowa, tam jest asfalt wyżej.
No jest, no ale ona była kiedyś szutrowa, teraz jest asfaltem, ale ona nie do końca jest po prostu.
No to, ale to pani... To nie może...
Jak się wjeżdża, to jest, nie ma tego asfaltu, dopiero później dalej.
Nie, to uzgodnijmy tak, bo dla nas droga szutrowa to jest szutrowa, a asfalt to asfalt, czyli ta druga, ta wyżej.
No dobrze, ale wjeżdżamy na drogę szutrową, a później na asfalt.
Dobrze, to już wiemy, o którą drogę chodzi. Tam co przez tory trzeba przejechać zaraz.
Tak.
Tak.
Dobrze, dobrze, to mamy.
To już tam teraz po prostu, co tam jest zrobione w tych i na poboczach z prawej i z lewej strony, to po prostu wstyd patrzeć nawet.
Dobrze.
No to tu nie pozostaje nic innego, przede wszystkim jak zaapelować do mieszkańców, żeby śmieci na tereny zielone nie wyrzucali, a druga sprawa, biorąc pod uwagę, że jest to droga gminna, to zgłosimy to do gminy i poprosimy, żeby w najbliższym czasie ten teren posprzątać.
No i bardzo dziękujemy oczywiście za ten telefon.
I za dzisiejszy temat dla reportera.
Zapraszamy jutro od 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.